Przypadku zastosowania zimnych kąpieli w okolicach treningu efekty pod kątem hipertrofii były gorsze niż u osób, które tych zimnych kąpieli nie zażywały.
Szczerze mówiąc, to wyniki mnie w żaden sposób nie zaskoczyły ani nie zdziwiły, bo jeżeli spojrzymy na inne prace, wszystkie one wskazują, że ekspozycja na zimno zaraz po treningu ingeruje w hipertrofię tkanki mięśniowej.
Z takich potencjalnych mechanizmów, które są prawdopodobne, no to jest właśnie zmniejszanie stanu zapalnego, który jest indukowany właśnie treningiem siłowym, przez to pogarsza się synteza białek mięśniowych, ale jeszcze w tej metaanalizie właśnie badacze wysnuli inną hipotezę, że być może zimna kąpiel może zmniejszać przepływ krwi w trenowanych mięśniach, upośledzi dostarczanie składników odżywczych.
Prawda jest taka, że najpewniej jest to ingerencja kilku zmiennych. To wszystko może właśnie później sumarycznie wpływać na hipertrofię.
Z drugiej strony, jak ktoś na przykład w zimie lubi morsować i on sobie powiedzmy raz na 2 tygodnie pójdzie morsować, nawet to zrobi po treningu, to też nie róbmy z tego jakiejś tragedii i że nagle te jego przyrosty będą nie wiadomo jak mniejsze, bo nawet jak sobie to pogorszy w tym danym treningu, to przecież długofalowo i tak on czegoś takiego nie jest w stanie uchwycić.
Jedynym problemem tutaj by było, gdybyśmy na przykład wskakiwali do zimnej wanny po każdym treningu. To jedynie będzie chroniczną ingerencją w nasze efekty, ale okazjonalne ja bym się tym nie przejmował.
Warto tutaj dodać, to nie jest tak, że te grupy, które stosowały właśnie tę ekspozycję na zimno, nie zbudowały nic. Po prostu te efekty były gorsze.
Tak.
Bo to jest takie częste myślenie ludzi, że jak się będę kąpał w zimnej wodzie, to to niweluje mój trening. No nie, to może upośledzać, ale to nie znaczy, że są efekty albo ich nie ma.